Dzień dobry, witam, to ja już zrobiłem, bo przyspieszyłem trochę temat. Niech se budują tamtą drogę, niech se budują te drogi tam dalej, jeżeli komuś się będzie chciało, bo nie wiem, czy tu ktoś dojedzie. Ale to jest już zrobione już i powinno tutaj zaraz funkcjonować, także kupimy sobie teraz maszynki tutaj. Po pierwsze kombajny ze 4 po prostu, bo tu trzy typy pojazdów, nie? 4 kombajny. Są nowe kombajny, które są szybsze i wydajniejsze. Ja sobie wszystkie pozamieniałem już tego Suko 4 na ten kombajn coś tam niemiecki. No i tak, pojazdy zamknięte. Największa pojemność, jaka może być, prędkość mnie tu nie interesuje, bo i tak droga jest, wiecie jaka jest. No i co? Największa pojemność to jest co? Tutaj Skoda? 10 ton płodów rolnych, czy co tam, jak tam? Tylko to ma 9,6, a jedzie 70, a Skoda jedzie 62, ale tak jak mówiłem, prędkość mnie nie interesuje. I tak sobie kupimy to, bo to jest najlepszy pojazd na świecie. <laughs> Także 4 takie, 9,6 tony. I jeszcze teraz traktory. Szybkość na polu jest tak, to jest tylko najsłabszy. No i to ten a ten to jest w sumie jeden czort, że tak powiem. Ten ma 60 kW, także jest trochę szybszy. MTZ, Bierem 4, proszę bardzo. Budynek jest bez zasilania, to jeszcze jest rzecz, o której zapomniałem. Smark, zasilanie by się tutaj przydało, także tutaj podstacja elektryczna jakaś gdzieś tak w tym miejscu, proszę bardzo. Wszystko będzie zasilane ładnie tutaj, tędy, proszę bardzo. Zbudujemy ją sobie od razu, bo to się przyda tutaj prąd, żeby to działało. Już widzę, traktory już jadą robić rzeczy. Ciekawe, czy na ten parking ktoś tu przyjedzie, żeby jakby samochodów zmierzających zero, ale czy stąd jest dojście w ogóle gdzieś? Nope. Nie ma. No, ale może się przydać ten parking. Może kiedyś się przyda, może nie w ogóle. Taki dosyć wąski jest przejazd przez ten parking. Ciężko by się tu manewrowało, no ale dobra. No i co? I druty myślę, że można takie zrobić. Najsłabsze nie. Ile to tam pobieram? Megawatów. Nie mam bladego pojęcia. Dobrze. No to co? No to nie, no to zbudujemy te takie druty. Te zrobimy druty, bo tu nie wiem, czy coś innego jeszcze będę podłączał. I tak, dokąd ja to podłączam w ogóle? A tu jakieś mam druty, kurde, blade. Tutaj jest coś, ale tu już jest zajęte wszystko. I to sobie idzie potem, którędy? To sobie idzie tędy. Wchodzi tutaj do tej postaci. Czyli gdzieś w tym miejscu by trzeba było zrobić, wciąć się w to. W ogóle w sumie ten całe drucisze tutaj skasować. Oj, drogę usunąłem, blin. Mogłem to zrobić troszeczkę innym narzędziem, żeby nie usuwało dróg, tylko usuwało ten, ale dobra. Cyk. Aj, moment. Cyk, cyk, cyk. Dobre, odbudowane, proszę nie krzyczeć. Infrastruktura, zapisano grę, bardzo ładnie, dziękuję. I teraz tak, linię średniego napięcia tutaj przerzucimy. Tylko tutaj jeszcze też będą później tory, to też jeszcze będzie pewnie przerabialkis.
Ale trudno. Aha, tylko tu jeszcze moment, bo tu jeszcze chciałem zrobić, kurczę, właśnie rozdzielnie średniego napięcia, proszę bardzo. Coś w ten deseń, nie wiem dokładnie gdzie, może tutaj przy skrzyżowaniu zaraz. Nie można zbudować obiektu, istniejąca infrastruktura, jest, tu jest nierówno po prostu. Czy coś. Czemu to nie mogę zbudować tej rozdzielni? No bez przesady. Tu dopiero mogę zbudować. No dobra, niech będzie tam. Proszę mi to zbudować. Zbudować i szybciej. Teraz tak, ta linia troszeczkę tutaj krótsza, może sobie iść tak, cyk. I teraz to stąd idzie tu. I stąd idziemy na drugą stronę rzeki. Mogę przejść nad wodą w ogóle z tym? <laughs> Jeszcze nie próbowałem chyba. Wysokie napięcie chyba przechodziło tylko, a to? Distance between poles too far, oh no! Co teraz? Ej. Ja muszę stamtąd tego druta ciągnąć w takim razie. Dobra, anuluj budowę, rozdzielnia jest. Co prawda tutaj możemy sobie zrobić to zbudować, żeby prąd jednak to był w mieście lul. A to może się przydać, tylko tu jeszcze nie zrobiłem tego w końcu. To i tak będę pewnie potem przerabialki, ale trudno, za duży kąt. Tutaj, dobra, to mi zróbcie, bo potem to i tak może być przerabiane czy coś, ale może to się może przydać, nie mam pojęcia. Dobra, czyli ciągnięcie druta musi być stąd, z tego miejsca. W ogóle miałem robić trochę co innego dzisiaj, ale... O, chociaż mogę i stąd w sumie nawet. Tylko to będzie pewnie droższe trochę. Kąt połączenia zbyt ostry. Ile tam kosztuje? Nie wiem w sumie. <laughs> Jakie tu druty idą, kurde. I to tam musi iść. Oj, matka, kurde, dobra. Zrobimy tak, ile tam? 13, ty taniocha, kurde tam. Tutaj tak. Tutaj tak, tak, tak. Zły kąt natarcia. Ile to tam? 37, no dobra, nie aż taka taniocha. W sumie na takim dystansie to już pewnie dobrze by było średnie napięcie puścić. A tamte to teoretycznie jest średnie napięcie, ale tak naprawdę to niskie. Dobra, zbuduj za ruble to, bo zbuduj za ruble. No i to powinno działać zaraz już. Tylko najpierw sieją, potem będą zbierali, trochę im to zajmie. Jakbyśmy tu zrobili ten parking w sumie za te 4000, to zobaczymy, czy tutaj będą zaraz ludzie przyjeżdżali sobie autami i pracowali na tych polach. Może nie aż tak, może gruntową <laughs> ścieżkę jednak zrobimy, cyk. A stamtąd się gdzieś da tutaj przejście zrobić. O, kurde, coś, coś, coś.
O, można. Dobre. I tutaj, bo jestem ciekawy, czy teraz na przykład będzie też dojście tam? Nie ma dojścia. Za daleko. Ale do tych paru pól tutaj, do tych pięciu tutaj zaraz z brzegu, dojście jest teoretycznie z tego parkingu. Coś tu przyjedzie, czy to za daleko jest? Już mi się nie będzie chciało. Chyba już mi się nie chce. No nie wiem, czy tu jeszcze zrobić jakiś przystanek autobusowy, żeby tutaj ludzie ewentualnie przychodzili i robili... Wielkość pola 480 chła. <laughs> Chła. Dobra. Chła. No to tak. To tu już można jakieś ciężarówki powoli puścić. Co prawda one będą jeździły na razie z niczym, ale już na zaś, żeby było do tych zakładów chemicznych tutaj. I potem jeszcze coś, co by jeździło tutaj do tego magazynu zboża się też rozładowywać. Może, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może tak. Dobra, kupimy najlepszego na świecie jelcza. Bo on jest szybki, mieści całkiem sporo. Kupimy nawet ze dwa takie jelcze. I te jelcze będą jeździły sobie z tego, nie kołchozu, tylko tutaj z magazynu zboża. Czekamy, aż się załaduje. Niech będzie, że się czekają, aż się załadują. I jeździmy sobie tutaj w sumie do magazynu. Wyładunek, dobra. No i teraz tak, skopiujemy się. To chodź mi tutaj. Skopiujemy się, proszę bardzo. No i jedź już. Niedostępny przystanek, co? Czemu niedostępny przystanek dla pojazdu będącego w tym miejscu? O co chodzi? Bo co, bo jest za parkingiem? O co chodzi? No jest jakiś problem. Dobra, no ja podejrzewam ten parking, także tak jak mi pisaliście, że o, przecież te parkingi i przystanki może wszystko przejeżdżać, uuu. To zaraz zobaczymy, czy może przejeżdżać. Parking wyburzony. Proszę bardzo, i teraz takie coś zrobimy. No i jest już bezpośredni dojazd teraz do tego, bo ja nie wiem, jaki problem jeszcze inny mógłby. W sumie jeszcze stacja benzynowa tu jakaś musi być, bo widzę, że chyba traktor zapingala się teraz zatankować. Chyba jedzie do miasta. Ta. Jeszcze stację benzynową trzeba będzie zrobić, żeby te maszyny nie jeździły tutaj, tylko tam. A to za sekundkę. Gdzie ja miałem te moje auto tutaj? Tutaj są moi jelczy. No i teraz może pojechać. Czyli jak widać, parkingi jednak mimo tego, że przejazd przez środek jest, to przejazdu przez środek nie ma. Jakby ktoś miał jakieś jeszcze wątpliwości, także kolejna gra do listy nie do końca działających rzeczy, no chyba że taki feature po prostu to jest, a ja nie umiem w to grać czy coś, to też jest możliwe. To jest w ogóle ścieżka jeszcze taka, lol, nie taka jak trzeba w sumie. No po co mi tutaj taka ścieżka? Tu przecież można zrobić zwykłą gruntową. I tak tu, w sumie dobra, i tak tu nie będzie nikt przełaził, umówmy się, okej? Także nie ma sensu w sumie żadnego. Dobra. Stacja benzynowa tutaj jeszcze mogłaby być, tak jak mówiłem. Infrastruktura, drogi i stacja benzynowa, proszę bardzo. Zrobimy ją tutaj gdzieś naprzeciwko po prostu, tylko że najpierw wyrównywalkis.
Bo krzywo. Tryb turbo już sobie możemy włączyć, bo zaraz i tak będzie ciemno. Miałem robić w tym odcinku tory kolejowe. Jest już 10 minut. Jeszcze nic nie zrobiłem. Brawo, super. Brawo, bravissimo i te sprawy. Tu idealnie naprzeciwko będzie stacja benzynowa. Cyk. Proszę bardzo. Zbudujemy ją sobie już za te 7000, proszę bardzo, i wypuścimy już tutaj auto, żeby jeździło z paliwem. Auto będzie jeździło z paliwem. Stąd oczywiście. Także... A gdzie jest zajezdnia teraz? Tu nic nie widać, bo jest ciemno. Dobra, zajezdnia. Uwaga, uwaga, kupujemy cysternę. Czy jest cysterna na Jelczu? Brałbym, ale nie ma. Jest gaz, 3,5 tony paliwa. I on idzie 85. Coś takiego w miarę... O, a ZIU jedzie 6 ton paliwa. O, bierę! 90 na godzinę bierę. Będzie pewnie jeździł z tym paliwem po prostu tam i z powrotem. A ZIU 133 jeździ już 80 i 9 ton paliwa wiezie. Dobra, taki ZIU może być. Podoba mi się, jest superaśny. Dobra, jedziesz tutaj. Ładujesz się paliwem. Albo zrobimy jeszcze inaczej. Dobra, sprzedawalkiz. Co jeździ? Pokażcie mi, co jeździ sobie do tej stacji benzynowej tutaj. Co tu jeździ? Tutaj jeździ ZIU 130 cysterna. Bardzo ładnie. To ty jedziesz jeszcze po drodze stamtąd, jedziesz najpierw tutaj się rozładować. Bardzo ładnie. I tutaj wyładowujesz, oczywiście nie załadowujesz się, wyładowujesz 50% paliwa. Gdzie ty jesteś, co ty robisz? Jedziesz właśnie chyba po paliwo. Dobra. No to takie coś se może jeździć. Potem będzie sobie jeździł tą drogą chyba pewnie jako jedyne auto. <laughs> A póki co będzie musiał przez miasto jechać. Jakoś se poradzi. No i dobra, możemy chyba robić tory już powoli, tak mi się coś wydaje. No to przymierzmy się do tego, jakby tutaj wyszło. Zelektryfikowane torowisko, tam będziemy jakiegoś kibelka sobie puszczali. Myślę, że kibelek będzie bardzo spoko na takiej trasie. No i tak, tutaj mamy przede wszystkim nierówną drogę i przede wszystkim mamy tutaj stare, niepotrzebne już drogi gruntowe, których można się pozbyć raczej. <clears throat> Także tak też uczynię. Cyk. <clears throat> To sobie tu może zostać w sumie z boku, bo tędy nie będziemy tego toru kłaść. Będziemy raczej go kłaść tędy, tylko tutaj też trzeba będzie jeszcze zrobić, kurde, jakiś przejazd kolejowy, a tutaj jest droga pod takim dziwnym kątem do góry. O jest. O jest, to będzie ciężkie, chyba że z tej strony to jednak zrobić. Jeszcze nie wiem, dobra. Skasowalki tutaj tę drogę tutaj. Tutaj to też. Tutaj to też. No i tutaj to też można skasować już.
To jest już niepotrzebne. To też jest niepotrzebne. Tutaj zrobimy sobie to, bo ja to robiłem tak, wiecie, żeby było jak w prawdziwości, że niby, kurde, najpierw robią objazd, a potem coś tam, nie? Dobra, tutaj też zrobimy sobie... Tutaj zrobimy sobie ładny łuk. To nie jest ładny łuk, to też nie jest ładny łuk. Anuluj. Tu sobie zburzymy to aż dotąd gdzieś, powiedzmy. Tutaj jeszcze kawałek na wprost chyba. Tutaj teraz tak dopiero. O. I tutaj tak. Dobra, i proszę mi to zbudować już za te ruble. Kurde. No i droga jest tak jak była mniej więcej dobrze. Tam jeszcze nikt nie jeździ, ale może kiedyś będzie coś jeździło. No ale te tory teraz, kurczę. Tu już w ogóle prawie te drogi zrobili, nieźle. Tamtą prawie też już. Znaczy nie prawie, ale już coś tam robią, już wysypują żwir. Bardzo ładnie. To teraz tak. Tory. Kurde. Dlatego na pewno teraz całego nie zrobię, także proszę tutaj nie mieć nawet nadziei. Zbyt blisko końca... Co? Czemu nie mogę zrobić przejazdu kolejowego? Przejazd kolejowy zbyt blisko skrzyżowania lub końca drogi. Gdzie gra tutaj widzi skrzyżowanie lub koniec drogi? To też jest bardzo dobre pytanie. Ale tak się da. Potem oczywiście już nie jest w stanie tego wyrównać, żeby to było ten... No jest, ale taki łuk będę robił tak, żeby jeszcze tory tak uciekały. Nie, to trzeba drogę zrobić. Drogę trzeba tutaj cofnąć troszeczkę. Zrobiłbym to na pauzie, ale jakby... <laughs> No kurde blaszka. Powiem wam, że może być tu ciężko, ale dobra. Łuku akurat nie chciałbym demontować, ale chyba muszę tak zrobić. Demontaż avalkiz. Coś tu jedzie. No dobra, no to tak. To teraz sobie tu wyrównamy ładnie. Za tą stacją benzynową, żeby nie było takiej górki. Jak to tu wygląda? Znaczy, takiego dołka właściwie. Bo tu żeby było prosto za tym w miarę. Tutaj żeby było co? Żeby było. W sumie nie wiem, żeby co było. To też możemy zburzyć kawałek tego. Tego też możemy. Nie możemy, bo coś tu jedzie gdzieś. Gdzie niby? To? Ten jeszcze przeszkadza. O! Dobra. I stąd... Dobra, to jakoś sobie może ten tor tak wyrównamy zaraz się zobaczy. Oczywiście jednotorowy, z mijankami będzie układ. Mam nadzieję, że będzie <laughs> działać dobrze. Tutaj jakoś tak. Tak, cyk. I tutaj teraz takie coś. Tylko tu jest znowu, kurde, jakieś tam... Nakłada się z istniejącą infrastrukturą, czyli tym razem problemem są tutaj druty, więc druty też trzeba wydrucić, a potem je zbudować znowu, bo one tak naprawdę nie przeszkadzają, tylko pewnie coś jest nie tak. No stromo. No dobra.
No stromo. To niedobrze, że no stromo, ale tutaj można zrobić. O, to już mamy tor prawie za górą. Znaczy prawie za tym wszystkim tutaj, co było problematyczne. Tylko teraz jest jakiś problem z wyrównywaniem terenu. Ale kawałek toru byśmy mieli już, mniej więcej. No tak mniej niż więcej, ale dobra, możemy to powiedzmy już zaplanować do budowy. Teraz tak, drogę tutaj odbudowalkis. Tutaj będziemy troszeczkę dziwnie tutaj zjeżdżać taką serpentyną, ale trudno. Jeszcze tak to zróbmy, żeby było w miarę. Nie wiem w sumie jak w miarę. Teraz tak, tutaj kawałek na wprost. Tutaj kawałek tak. Tutaj teraz tak. I tutaj teraz tak. Proszę bardzo, zróbmy to za ruble, żeby już było, bo tędy jednak jeździli czasami. No i droga jest umiarkowanie dobra i równa. Powiedzmy. To mnie też boli w tej grze, że te drogi tak po prostu są tak na odwal wszystkie. Ja wiem, że związek i tak dalej to tak w sumie trochę jakby było, ale no bez przesady. Żeby taki był spad na nowej drodze, taka przechyłka głupia zrobiona. Tutaj, żeby takie dziury były. Stacja benzynowa teraz w ogóle w takiej depresji trochę siedzi. Ale nie mam mówita, żeby ją podnieść, lul. No przy okazji, jak już tutaj robimy remonty, to sobie spróbuję podnieść kawałek tej drogi tutaj. Ja sobie grę zapiszę, bo jak mi zaraz wydupi znowu. Z okazji tego, że tutaj jest, kurde, czasem jest tak, że jak coś, chyba tory bardziej tak działały, że jak się usuwa tory przy skrzyżowaniu z drogą, to może grę wydupić w nieoczekiwanym momencie. Dobra, tutaj tak. Tutaj teraz może te druty sobie odbudujemy, żeby tam ta stacja benzynowa i ten kołchoz miał prąd. Także tutaj tak, tutaj tak pójdziemy sobie. I tutaj tak pójdziemy sobie póki co. Dobra, pięknie jest. Tu co prawda jest jakiś taki, no wiecie, takie rzeczy, że tutaj gdzieś wystaje droga, że te wyrównywanie terenu po prostu jest za duża chyba jakby siatka tego terenu czy coś, za gęsta jakby, znaczy za rzadka w sumie na takie rzeczy. I to może to przez to jest takie coś, tylko że pewnie zwiększanie rozdzielczości tej siatki spowoduje, że silnik gry się wysra i będzie jeszcze mniej FPS-ów czy coś takiego, nie mam pojęcia. Dobra, aha, rozumiem teraz, że a propos wyrównywania, że teraz nie mogę... Nie, czekajcie, tu jest po prostu stromo, dobra. Tu jest po prostu stromo. Tu będzie dosyć masny podjazd pod górę. Ale niestety musi taki być. A tam będzie potem masny zjazd, <laughs> kurde, w dół. Dobra, spróbujemy to od tej strony zacząć. Ups. Tak gdzieś mniej więcej przykładowo stąd jakbyśmy sobie pojechali. Może nie tak blisko drogi, żeby się ten teren łatwiej wyrównywał tam. Zbyt stromo. No to ja nie mogę tego wyrównać wąwozu takiego pierdzielnąć po prostu, halko. O, mogę. Dobra, mogę.
Mogę. Teraz mogę trochę dalej znowu. Dobre. Tutaj mam teraz problem, bo tu jest większa górka, ale powiem wam, że żeby było. Cyk. Kurde. Tutaj tylko nie jest co prawda idealny ten kąt, co ma być. Ale <laughs> już kit z tym, nie? Dobra, ja się zgadzam, może tak być. A! Stop! Stop! Nie to chciałem kliknąć. Upsi! <laughs> Zbudowałem połowę toru już niepotrzebnie. Kurde. Dobra. Ups. Nie to kliknąłem, co miałem kliknąć. Co tu idzie w dół, czy do góry idzie? Nie wiem, jak idzie. Do góry jedzie? Tutaj teraz proszę mi ładnie to wyciąć w dół. Jeszcze. Musimy tak po trochu, po trochu, bo wtedy się da. O, i teraz już mogę prawie na sam dół już przeciągnąć. Dobra, i powiem wam, że ta linia kolejowa będzie nawet taka w miarę, kurde, w miarę będzie. Dobra, tutaj pewnie zjeżdża dosyć stromo w dół, nawet nie aż tak. Ej, dobrze jest, dobrze jest. Pożar ugaszony gdzieś tam też swoją drogą, to też fajnie. I tutaj teraz w tym Wikawsku potrzebujesz wolnej koparki albo za... O, co? Niebo jest krzywo. Nie, koparki nie mam wolnej, kurde, teraz trzeba zrobić... Ups, teraz trzeba to zrobić, kurczę, niestety, ale za ruble już trzeba wyrównywać ten teren, a to może trochę kosztować. Teraz jeszcze problem jest taki, że jak ja sobie tutaj kliknę wyrównywanie, moment, najpierw to tak, zaplanujemy sobie tę budowę i teraz tak, muszę sobie kliknąć automatyczną budowę za ruble. Tylko najchętniej to ja bym pauzę <laughs> sobie zrobił w takich momentach, kurde, ale jakby się nie da. Co tu się dzieje? Czemu ja tego nie widzę? Dobra, widzę, znaczy coś jest. Tutaj jedziemy sobie dalej pod takim kątem, proszę bardzo. Tylko tak, 37 tysięcy rubli znowu, to muszę tak, anulować to na chwilę, puścić, teraz znowu to złapać. Teraz, kurde, tylko... To! Mogę anulować budowę innym przyciskiem, nieważne. 130 tysięcy rubli mam, to już nie jest... Byleby prawego nie klikać znowu. To gdzieś dotąd, cyk. Równo jest? No równo jest, teraz jest ładnie, pięknie jest. I teraz tutaj sobie w Wikawsku zbudujemy, proszę ja was, stację kolejową, tylko taki mały przystanek może po prostu, ale żeby też był. Żeby był. Stacja czy mała stacja? Może masna stacja, może po prostu zwykła stacja, taka większa. Tutaj tak na końcu. Nie można zbudować budynku, istniejąca infrastruktura. No kurde. Tryb turbo poproszę tak w ogóle. To jest... Kurde. Nie!
Kurwa, zbudowałem ten tor. O, 82 tysiące mam na koncie już tylko. Kurde. Tamta budowa jeszcze nie była zaplanowana do budowy, tylko była. Och, nieważne. Poczekamy na dzień będzie. No dobra, zresztą w sumie wyrównywać mogę. Tu muszę za ruble wyrównać. Za minus 20 tysięcy rubli, kurczę. Czemu jak ja to trzymam, a nic się nie dzieje, to i tak kasa mi leci. No pa, zoba to. Pa to. Tu już nic nie jest do wyrównywania, a kasa mi leci, jak to trzymam. Proszę dopisać do listy, bo ktoś mi też zarzucał, że ja co chwilę znajduję, znaczy ktoś napisał, że co chwilę znajduję błędy, a druga, nie, nie, on nie znajduje, on tylko nowe odkopuje, cały czas gada o tym samym. No to proszę bardzo. Macie kolejny, kurde. Teraz tak, jeszcze stacja tutaj, tak, za 22 tysiące, no, oni tego chyba nie zrobią, jakby, wiecie, własnymi siłami, tylko trzeba będzie to zrobić tak po prostu. No to to zrobimy tutaj, na końcu tej drogi. 26 tysięcy rubli. No kurde, nie, jeszcze nie. Na razie to zaplanujemy po prostu. Jak będę miał więcej hajsu, to sobie to po prostu zrobię. Póki co niech to będzie tylko zaplanowane, nic więcej. Tutaj tak, zaplanuj budowę. Tutaj też zrobimy kawałek takiej mijanki, powiedzmy, w tym miejscu niech będzie. I tutaj rozjazd, cyk. To będzie nasza mijanka na tej pięknej stacji tutaj, proszę bardzo. To już też możemy zaplanować. Tu jest troszeczkę, widzę, nierówno zaraz za tą stacją, ale trudno, już to nie mamy za bardzo jak tego wyrównywać. No i teraz tak, możemy kliknąć automatyczną budowę za ruble i kurde zrobić tor dalej. Już 50 tysięcy mam, no dobra, zobaczymy jak to będzie. Bo docelowo chciałem jechać, wiecie, tam do Trirow i no do Trirow w sumie. Czyli jakoś tak. Ło! 2000 rubli. Tylko tak, nie mogę teraz tego kliknąć, muszę to odkliknąć. Teraz zrobić tak. Kurde, zaś kliknąłem. Teraz już bez klikania prawym, bez równywania, to trzeba zrobić teraz o tak. No to tor będzie tutaj całkiem ładny, powiem wam. To będzie bardzo ładna ta linia kolejowa. Bardzo fajna, tylko że żeby ją zrobić, to trzeba się tak nawściekać. Kurde. Dobra, do Trirów już nie ma jakichś takich strasznie wielkich gór później, także spoko. Tutaj sobie też zrobimy stacyjkę w Singropolu. No tak, automatyczna budowa, tylko że najpierw to muszę zaplanować. Rozpocznij zaplanowaną budowę. I teraz dopiero sobie mogę na spokojnie wyrównywać. I teraz muszę kliknąć, że za ruble. Znowu tracić kasę. Kacić trasę. Tutaj. 20 tysięcy rubli. Poszło!
Super sprawa. Dobra, i teraz znowu tak, stacja, zwykła stacja, taka większa niech będzie. Tutaj cyk, w tym miejscu, bez automatycznej budowy, dobrze. Droga taka piękna tutaj będzie. O, nawet teraz te dwa łuki wyszły całkiem znośnie. I ewentualnie jeszcze taka tutaj. Potrzebujesz wolnej koparki. O, dobra. No piękna, piękna mieścina. Ktoś nawet mieszka, powiem wam. Nawet i mają kościółek i w ogóle kościółek będzie miał dojście do stacji. Tak! O, super. A stacja dokąd ma dojście? Prawie całe miasto jest w zasięgu. Trzy domki, cztery domki nie są w zasięgu. Bardzo ładnie. Znaczy miasto, <laughs> wioska, ale przynajmniej będą mieli sobie możliwość, kurczę, przyjechania do miasta wielkiego. Tę automatyczną budowę sobie już strzelimy, bo tutaj bym jeszcze chciał wyrównać trochę tak. 26 tysięcy, o matko. Dobra, tylko tak, tego nie budujemy oczywiście. Jeszcze, to sobie tak zrobimy. Sobie tak, kurde, kliknąłem znowu. O! No i tutaj trzeba teraz troszeczkę cofnąć się w rozwoju z tym torem. Niestety. I budować i teraz tak. Tylko że tam będzie pewnie nierówno trochę. Cyk i cyk. Będzie taki dosyć ostry, chamski łuk tutaj, a tu jest taka dziura, taka dosyć chamska. Jakby troszeczkę. No, nie podoba mi się to. Anuluj! Zrobimy teraz tak, to znowu automatycznie sobie ten. Śmiech, że ta siatka się zachowuje, jak się oddala. Tak troszeczkę. Oj, blin. Ale ja teraz znowu hajsu wydaję niepotrzebnie, kurde, balans. Dobra, tylko proszę tego nie budować oczywiście. Jak to wygląda? Trochę krzywo to wygląda, ale zaraz, zaraz sobie też troszeczkę jeszcze podrównamy tak. Dobra. Coś takiego będzie. To będzie w miarę równe teraz i będzie ładne i fajne. Automatyczną budowę sobie znowu wyłączymy. Tutaj jedziemy sobie tak. Cyk i to jedziemy sobie tak. Jedziemy sobie tak. Takie coś. Piękny, łagodny łuk i nawet nie chcę patrzeć w sumie, czy to jest ale masny nasyp, taki srogi nasyp, ale fajny, fajny, fajny. Dobra, rozpocznij zaplanowaną budowę. Zaraz mi się skończą ruble całkowicie <laughs> już. Tutaj takie coś jeszcze, żeby ta mijanka była taka większa troszeczkę może. Cyk. I tutaj tak. Oczywiście tutaj też nie zrobi się łagodny łuk, tylko jest taki tutaj złamas od razu na początku. No bo po jaką cholerę łagodne łuki robić? Zepsuty mechanizm robienia łuków w tej grze. No powiedzcie mi, że tutaj nie można było wypuścić, żeby ta krzywa się złapała jakoś tam do tamtego i czasem się da, czasem się nie da. Jak jest druga, to już jest wtedy zbugowane całkowicie. Ech.
Potrzebujesz wolnej Okej. Dobrze. No to na razie myślę, że na tym momencie można by było zostawić i tak zanim oni zbudują tę linię kolejową, to minie znowu kolejny pierdylion lat. Prawdopodobnie. Tu już może coś przyjechało. O, już budują właśnie na przejeździe jest moja maszynka. To ten kawałek już od początku odcinka, to ten kawałek już jest zrobiony prawie, tak, 3/4 już jest zbudowany. Jeszcze jeden problem będzie teraz taki, że oczywiście nie ma czegoś takiego, że nie wiem, ten pociąg może być dłuższy czy coś takiego, jakby miał więcej wagonów, więcej materiałów ze sobą woził. Nie, on ma cały czas tyle samo materiałów i musi zapierdalać do biura budowy za każdym razem, jak zbuduje pół takiego odcinka toru, albo nawet mniej, musi zapierniczać całą drogę do biura budowy kolei i dopiero potem wracać znowu i z tym jednym wagonikiem. Albo żeby, nie wiem, można było drugi skład jakiś zmontować w tym biurze budowy kolei, który by składał się z lokomotywy i paru wagonów, żeby mu dowoziła temu dźwigowi, na przykład, żeby ten dźwig nie musiał zapingalać całą drogę, bo w ogóle ten dźwig raczej nie powinien mieć własnego napędu, tylko powinien być ciągnięty przez lokomotywę jeszcze, żeby ten, ale i semafory i tak działają bardziej arcade'owo niż realistycznie, żeby ten i to też pewnie po co, może sobie jeździ sam dźwig, pchają go robotnicy tak naprawdę po prostu. Nie mam pojęcia, dziękuję za oglądanie.